Okej, siemano.
Hej.
Dowiedziałem się, że można się na to wspinać. Nie wiedziałem tego wcześniej.
To przez nie jesteś babą. Jakbyś był babą, to bym się kazał pójść do Biedronki, jakbyś był babą.
To jest racja. I nie tylko. I mamy niebieskiego Jincha. Ale jest jeszcze jeden.
Pomarańczowy. Albo czy to nie jest pomarańczowy?
I kopuką.
Jestem ślepy. Ja nie chcę być ślepy bez skóry. Wtedy będę mówił, idź do sklepa.
To znaczy ja nie jestem ślepy.
I...
To za mi to jesteś.
Ale to jest
Wpisuję kody.
Hupciu wrócił.
Mówi.
I do śniegu z wami, bo...
Dobra, idziemy do Wielkiej Piramidy. Odkryć wszystkie sekrety.
A Wojtek oddaj swoją poduszkę.
O nie, boi się ich, potwór.
Chcę swoich poduszkę.
Ej, ej, mogę coś powiedzieć, taki bug, możesz tutaj pójść.
No wiem, ale nie będę tego robił. To jest trochę oszustwo. O, gdzie ja poszedłem? Czy to jest zła droga? Tutaj chyba jest tak. Ach, koniec dramatycznej muzyki na chwilę. Puzelek. Dobra, jeśli pójdziemy tutaj, to chyba się uda. No. Tak. I frajerzy zostawili 4 nutki pod koniec tego. Jak wam się skończy czas, to niestety giniecie. Od razu. Wszystko od początku było. Jeszcze jeden puzelek gdzieś jest. A no tak, Jincho. Ciekawe, gdzie jest ostatni Jincho. Ej! To się nazywa dobre zakończenie.
Happy end.
Niezły happy end.
O, rób taniec w wazonie.
O nie! Zaraz, co zrobić?
Chyba mamy wszystko już? Kurde.
Tak. To idziemy do innego świata, to się pewnie
No w sumie to musimy wrócić do piątego świata, no bo wiesz.
A, bo musimy do piątego świata, musimy iść.
To są naprawdę dziwne odcinki.
No właśnie.
Idziemy do piątego, później do szóstego i wracamy do piątego.
A później będzie wracamy do pierwszego.
Jeszcze raz sprawdzę, czy na pewno po... Czasami były momenty, <laughs> kiedy myślałem, że mam wszystko i wyszedłem i o już, no. Wow, znów masz 100 notek, jak ty to robisz?
Jesteś najgorszym krasem! O nie, on nie będzie kup.
Nie,
O nie! Tomek, Hubert, Wynocha!
<laughs> Mamy tu mumię. Przyszły teraz.
Ale chyba one są przyjazne.
Chyba nie. Mamy puzelek.
Ale dlaczego się nie atakują, jak byłeś obok nich, albo obok nich?
O nie, on mnie zabije.
A jednak! O, siusi!
Jeśli go uderzycie, to on tylko śpi na chwilę. O nie.
Szybko iść do...
Można tylko takich zabić.
Ale dlaczego się ma krew, jak to jest mięso? Ale mumie nie mają krew.
Gdzie ja poszedłem?
Do czwartego świata. A to jest nie jestem jednolatkiem. Chyba wtedy powiedział aaa! Albo a!
Dobra.
Ej, on mi nie zamknął drzwi, co to ma być?
Nie wiem.
To i też zamknąć. A już tak. A ja akurat mam dwa drzwi.
powiem szybciej.
Tu, tu, ru, ru, ru.
Ty nie oglądaj mnie! Jak my nagrywamy.
On cię lubi.
Ale na razie nagrywamy.
Oglądaj, jak nagrywasz odcinek jeszcze.
Dobra. 20 i Pokémon.
Jak ty oglądasz odcinek ten, to
Znów jest tu za dużo ludzi, czemu tu zawsze wszyscy wbijają, nie?
szybko usykasz!
W jednym odcinku mnie nie było.
O.
Usiekasz!
W jednym odcinku mnie nie było tylko.
Tak, ale to ty to byłeś w dwóch odcinkach.
Co?
To było ostatnio był
Czy my zdążymy? Dawaj, dawaj! O! Możemy lecieć albo na dole, albo na górze. Nie ma znaczenia.
lepiej na górze.
Jak pamiętacie, otworzyliśmy ostatni dzień kalendarzowy.
Ej, ja wszystkie zjem jutro!
31. <laughs> Nie.
A ja chcę oglądać Sisę, teraz oglądamy.
7.
Nie jestem.
I jeszcze sobie tego bałwana, bo nie lubię ich.
A Sisy?
Nie widzę, ej. O dobra, co przecież się nie przywitałem.
To słuchaj, to przyproszy.
Wii.
Ale się przywitam, hej. Przywitam się.
Tylko ty pija! A! O!
Nie.
A!
Dobra. Ej, pas, znowu nutki są. Ale nie musimy już ich zbierać. No, chyba że ktoś zepsuł sobie.
A gdyby nie wyśmiesz, to ja bym po prostu bym rzucił okno drugi raz i bym
Możemy teraz się ścigać z naszym kolegą misiem Buki.
Pupem! Bubem!
Buki, tuki, tuki.
Pupem!
Kto wygrał?
Z tym bubem.
Ale jestem. To dlaczego nazwałem się? Wygrał.
Tym razem mamy szansę.
Nie.
Małą, ale mamy. O nie. Ty śmieciu. No, skaczcie na takich podchyleniach, to będzie szybciej.
Tam jest po prostu pijak.
Tak bardzo chcę te nutki zbierać, ale wiem, że już to zrobiłem. Walczę sam ze sobą.
On się dogonił.
On się zasłaniał tyłem.
To jest niezły zawodnik, nie? Skaczcie!
Udało się. A jeśli się pochnął ty.
Doł! Przegrał jeszcze raz.
I kolejny
Ale nie wie, że przegrał dwa razy z tą samą osobą.
I on się...
Ej, tam z tyłu coś fajnego jest. Taniec!
Ten jest spoko.
Skończyliśmy dwa światy w tym samym odcinku. Co na to powiesz? Okej.
A to trwa 8 minut. No bo się...
Jeszcze musimy odblokować siódmy świat.
Ja już odblokowaliśmy już.
Nie odblokowaliśmy.
Tylko poszliśmy.
Odblokowaliśmy tylko piąty i szósty. Ktoś tu nie ogląda samego siebie. Nie sprawdza aktywności.
No ale nie lubię siebie oglądać. Bo ja jestem najgorszy.
Gdzie to jest? O.
Polsce.
Ja też nie oglądam samego siebie. Ale ja nie oglądam nikogo.
A ty nie masz kanału.
Dobra. Yo, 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 yo. Lecimy dalej.
Siebie nie oglądam, Wojtek.
Tylko na tym odcinku dałam łapkę w górę, bo mi się podobało.
Łeb. Łebem.
Chyba czas otworzyć te drzwi.
Tutaj jest kolejny świat. Też nie mogliśmy. To nie?
No w sumie jest tu świat kolejny i też nie jest.
Wcześniej coś nam brakowało.
Przynajmniej nie ten, który mamy zrobić.
Tej by pasowało do tego świata, wiesz jakiego, tego z tym statkiem.
Trzeciego? No.
Tak, jest tak, wiesz o tym. Jest taki statek jest.
O, i kapokam.
Tutaj by pasowało, to tam jest na górze, wiesz co. Chyba tam jest na górze świat.
I tu mamy najlepszy świat w całej grze.
Najtrudniejszy!
No.
Są rekiny na se.
Ale nawet nie możemy do niego iść.
No właśnie.
Bo to jest za nisko. Dlatego musimy iść tutaj.
Tutaj jest, wiesz jaki świat.
Żadny świat.
Aha.
<laughs>
Oj, nie pamiętam. Ja też.
Ale po prostu ja to dawno nie grałem.
Ja tylko patrzyłam jak Wojtek, jak Emil gra.
Pomidorek!
Ja patrzyłam, jak Emil gra i trochę wiem o tej grze.
Super. A nie pan co?
Po prostu jak ty grasz.
Wydaje mi się, że można zniszczyć tą bramę, ale to nie ma żadnej funkcji. Po prostu ładnie sobie skaczcie i macie przejście do siódmego świata. Znaczy portret.
Nie pytaj wszystkiego najpierw piszę do więzienia.
Duchy! Powiedz coś strasznego, Wojtek.
Kramsy Kosalina właśnie, no na wiesi.
O, straszne.
<laughs> Uderzył się rękę, tak właśnie powiedział Hubert Amerykański.
Dobra, teraz czas wracać.
Do nowego świata!
Wow. No.
A chuj luzik. Nie to mi wybina tupę. A ty nie zbliżaj się do mojego łysego.
Ale tego nie mów.
Tą rybę da się nawet zabić.
Podają milion łapek.
Kiedyś może to zrobię, ale nie dziś.
A może jutro?
<laughs>
O nie, wyjdę na dworze psa!
Alówkę.
Z panią! Jest, prowadzi panią.
O nie!
Lubię patrzeć przez okno na innych ludzi i na ich życie.
To wszyscy.
Wojtek Lipiński 2019.
Do kolejnego świata! A ty ile masz lat? Jeden?
Wracamy do pokoju z lawą.
A tutaj jest ten świat, a tutaj jesteś dalej. A tutaj raz wejść, a tutaj raz byliśmy.
No, byliśmy, żeby pokazać, co jest.
Właśnie. Ukryte miejsce.
To zanim pójdziecie do tego świata, to najpierw tu idźcie. To jest bardzo ważna rzecz.
Nie, bo to przestraszyć.
To jest super ważna rzecz.
I to wszystko słychać. Będzie tak jest taki kot. Będzie to słychać na przygotów.
Dobra.
Au, moje ucho, au.
Aha.
Help.
Trzeba zniszczyć bramę. I to jest... Jeszcze o tym nie wiemy, ale to jest potrzebne, żeby otworzyć ósmy świat.
Ale co?
Ale nie możemy tu nawet iść.
A to jest potrzebne.
Może jakaś transformacja nam pomoże. O. Ile już mamy ich? 9? 8? No teraz 8.
No to jest, jak zginiemy, to ja nie wiem, co zrobić. Mi się wydaje, że ani razu.
Na tak nie wejdziemy, bo nie jesteśmy tacy dobrzy jak Mario. Mario by tam wszedł, co nie?
Po prostu by tak zrobił.
Rzuciłby czapką do góry jakoś.
I by robił tak.
On tutaj nawet jest?
Co to ma być? Imprezka? Potworów? Trzypaków?
Co ona tu jest?
Co to ma być?
Nawet nie wiedziałem, że tutaj jest. Za grobem.
Nigdy?
Aha.
Tit, tit, te. Co mam mówić?
Dziwne rzeczy mówi.
Dobra, nie, nie mów coś o przyjaciołach.
Huge Sweaty Baboon.
Nie, tyle. Na odcinku
Hop, hop. Nie, nie chcę z nią gadać. Nie.
usiebie od niej. I sami ją.
Dobra, w następnym odcinku wejdziemy w te drzwi.
A nie!
Będzie bardzo strasznie. Oh no!
Dlaczego to się chyba więcej.
Pożegnaj się, Wojtuś.
Pa! Pa!
Yo!